Witamy Was podczas wydania Audi Q pięć. Jest z nami Dominik Hładun, piłkarz Zagłębia Lubin. E, Dominik odebrał swoje Audi Q pięć z salonu. Było w cza-, szarym połysku, natomiast chciał zabezpieczyć auto, ale nie zwykłą folią bezbarwną. Padła decyzja na folię matową, tak żeby od razu była zmiana stylizacji. No i takie dwa słowa od Dominika, dlaczego się zdecydował na, na taką ochronę.
Też wcześniej jeździłem kilkoma autami, które nie było zabezpieczone folią i po dwóch, trzech latach widziałem, jak ten lakier już jest e, słabej jakości. Dlatego przyjechałem tutaj i chłopaki polecili mi, żebym obkleił folią matową, bo zwykły szary był troszkę nudny.
No, też, także mamy całe auto tutaj zabezpieczone foliami matowymi. Wszystkie dekory, jakieś piano black są, e, bezbarwnymi foliami zabezpieczone. E, no i zaraz zobaczycie kilka przebitek z, z całego samochodu.